Witam Was serdecznie. Zapraszam na takie krótkie czytanie na dzisiejszą pełnię księżyca. Króciutko, informacja, co jest przed Wami ukryte, co ta pełnia kryje. Macie dwie opcje, dwie karty. To są takie łabędzie zakochane, które tutaj stykają się dzióbeczkami, tworzą takie serduszko i bociany z dzióbkami w górę do nieba. Także wybierajcie to, co do Was przemawia, a ja już szybciutko przechodzę do kart, co jest przed Wami ukryte. Zaczynamy od łabędzi. Co jest ukryte przed Wami? Jest coś takiego. Ukryte jest to, że osoba, która jest Waszym spełnieniem marzeń, taką Waszą gwiazdeczką na niebie, takim Waszym marzeniem, może wydaje Wam się nieosiągalnym. Takie to jest Wasze marzenie i w związku z tą osobą jest jakaś izolacja, tu jest jakiś taki dystans, odpoczynek. Ktoś od kogoś tutaj zdecydował się odpocząć i odwrócił się plecami i się tak odizolował, ale ta osoba bardzo chciałaby spełnienia z Wami i takiego nowego, ognistego początku i chciałaby pójść z Wami dalej w tym właśnie życiu do kolejnego etapu i przejść przez ten ciemny las, przedrzeć się i do tego słoneczka tutaj, tu gdzie jest taka wasza stabilność, takie wasze spełnienie, bo oprócz tej gwiazdy jeszcze będzie Wam przyświecało słońce. I w ogóle Wy tutaj macie taką energię pojawiania się i znikania w swoim życiu. Nie wiem, czemu tak to jest, ale tak jest. Jest ogień. Jest taka właśnie chęć rozpoczęcia od nowa i pójścia dalej, ku lepszemu, ku temu słoneczku. I to jest osoba, którą macie w sercu, wasza gwiazdeczka, wasze marzenie, wasze marzenie. Dobrze, idziemy do bocianów. Co mają bociany?
Bociany. No, przed Wami jest ukryta jest jakaś miłość, jakieś uczucie. Ktoś Was bardzo, bardzo dobrze postrzega, tęskni za Wami i Wy macie taką bardzo silną więź ze sobą, taką niewidzialną. Tu jest taka magia, taki kosmosik, te gwiazdeczki, ile Wy tu macie gwiazdeczek, one Wam tak przyświecają i Wy o tym nie wiecie, ale ten ktoś ma do Was uczucia takie głębokie bardzo i tak postrzega Was jako taki związek z przeznaczenia, jako takie spełnienie marzeń, jako taką piękną harmonię, w której czuje się dobrze i tak błogo razem. I w tym wszystkim jest bardzo dużo ognia, namiętności, pasji i takiej niewidzialnej siły. Tutaj jest, wy się nie możecie od siebie odkleić, pomimo że być może nie jesteście razem i może nie macie kontaktu niektórzy, ale tam ta energia między wami jest, krąży i cały czas jesteście nią związani bardzo mocno. I tutaj żadna strona nie może się z tego wyplątać. Bardzo silne powiązanie magnetyczne, energetyczne, kosmiczne, nie wiem jakie ono jest, ale w tym jest i pasja, i pożądanie, i uczucia, i ktoś odczuwa brak was, brakuje komuś bardzo, was brakuje i jest tak, wieje chłodem, jest tęsknota i jest no takie niezadowolenie, są ciężkie chwile dla tej osoby. No, tak to widać dla bocianów. To ja dziękuję za uwagę, do usłyszenia.